Jesień dwa tysiące dwudziesty drugi. Zawsze po okresie wakacyjnym długo, długo wyczekiwany sezon. No i właśnie, właśnie wreszcie przyszła pora na podsumowanie pierwszej części tegoż bardzo wyczekiwanego sezonu. Jest dwudziestego ósmego października, piątek, godzina piętnasta. Z wami są
Piotrek.
Patryk.
No i oczywiście Kuba. Witamy Was bardzo serdecznie w ciągu najbliższych trzech, trzech i pół godziny podsumujemy sobie wydarzenia wrześniowo-październikowe. Mamy nadzieję, że będziecie nas słuchać, albowiem zamierzamy zrobić bardzo dobrą, zupełnie nikomu niepotrzebną robotę. Zapraszamy na podcast numer piętnaście. Elit szósta Liga, a w niej pośród dwunastu drużyn wszystkie te same dobrze znane drużyny, czyli Compensa, Adrock Team, White Star Real Estate, Wybrzeże Klatki Schodowej, Coca-Cola H B C, Matchtrade, Philip Morris, Group M, X-Ray Brokers, Menard, Carsmile i Mantyx kropka p l. Słuchajcie, za nami pięć spotkań od Elit pierwszej do szóstej ligi. Rozegraliście pięć spotkań od Elit szóstej do dziewiątej, spotkań sześć. E, dlatego za nami pięć meczów i możliwych piętnaście punktów do zdobycia. Zaczynamy od plusów, od takich zaskoczeń, od takich naprawdę ciekawych historii. No, Compensa. Osobiście znani są od dawien dawna. Zespół ten, uwaga, nie uwierzycie, rozpoczął od pierwszego historycznego sezonu Elit Ligi, czyli od pierwszego ligowego, albowiem historia Elit Ligi sięga pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku. Wtedy zaczęliśmy od sezonu sparingowego, a pierwszym historycznym sezonem ligowym była jesień dwa tysiące trzynastego. No i właśnie ten zespół jest od samego początku z nami. Znamy ten zespół na wskroś, biało-zieloni grają, tak jak mówię, bardzo, bardzo długo. Znamy ich plusy, minusy, wzloty, upadki. Znamy dziesiątki, dziesiątki graczy. Jeśli chcecie zobaczyć statystyki nieaktywnych graczy, zobaczcie na profil tej drużyny. Natomiast do konkretów. W tym sezonie drużyna Jarosława Dusińskiego i Kamila Śliwińskiego przeżywa renesans. Wreszcie powrócił zdrowy, sprawny i zawsze dobry obrońca Arkadiusz Bagiński. Drużyna ta nie jest wulkanem emocji. Gra uporządkowaną piłkę od tyłu, solidną, opartą na jakości i zrozumieniu, doświadczeniu, dobrej znajomości swoich dobrych stron. Artur Appelbaum niezmiennie świetny, świetny pomocnik. Chcieliście statystyk, to proszę bardzo, przez całą karierę zagrał sto sześćdziesiąt dziewięć spotkań, zaliczając dziewięćdziesiąt dziewięć asyst i za chwilę wejdzie do klubu stu, jeśli chodzi o asysty. Artur strzelił sto siedemdziesiąt sześć goli. Ten gracz ciągle, ciągle bryluje. Jest solidny Paweł Kurek, ostoja obrony, także mógłbym bardzo, bardzo długo, natomiast trzeba przyznać, że Kamil Śliwiński poukładał drużynę w, W ataku, jeśli jest zdrowy, Tomasz Sadlak i, i Daniel Pyza naprawdę sobie dzielnie radzą. Także to jest na pewno plus, bowiem pamiętamy drużynę Kompensy, która dołowała, szorowała pod nie, grała w środku, grała gdzieś tam, obijała się o czwarte, piąte miejsca. Teraz powolutku, aczkolwiek to też jeszcze wcale nie jest pewne, że kroczy po mistrzostwo. Kolejnym plusem, korzystając z okazji, jest drużyna White Star Real Estate. Drużyna, która miewała trudne momenty, zespół, który no, różnie się zachowywał na boisku poza nim. Wreszcie poszedł po rozum do głowy. Wreszcie młodzi zawodnicy być może dojrzeli do, do pozycji, w której są teraz i widzimy naprawdę fajną grę. Mitja Markiewicz wreszcie, wreszcie poukładał tą drużynę. Paweł Marciniak wziął w garść te największe gwiazdy. No i Tomasz Kruczyński też jakby sfolgował z, z temperamentem. Drużyna po pięciu spotkaniach ma dziesięć punktów, jeden remis, jedna porażka, ale widać, że ta gra, tak jak mówię, dla nas od samego początku wiedzieliśmy, że drużyna ta jest zdolna i potrafi grać w piłkę, tylko rządziły nim na boisku tą drużyną emocje zupełnie niepotrzebne. Gdy wygrywali, bardzo się cieszyli, gdy przegrywali, bardzo się smucili, wkurzali, irytowali. A słuchajcie, w sporcie nie można, trzeba zachować, jakby trzeba uciekać od tej sinusoidy, trzeba zachować tą taką, to plateau, tą taką
Ta, tam, gdzie jednym puszczają nerwy, tam drudzy zyskują. Także teraz panowie granatowi wyciągnęli z tego wnioski i oni swoim y, siłą spokoju w końcu zaczynają wygrywać.
i, i, i to są także wielkie brawa dla y, real estate, czyli, czyli brokerów nieruchomości. Kibicujemy wam i trzymamy za was kciuki. Piotrze, co ty byś dodał?
Dodałbym jeszcze do plusów, uwaga, uwaga, zespół z pozycji numer dwa, co za zaskoczenie, Adrock Team. Zobaczmy, jak chłopcy w czerwonych koszulkach otworzyli sezon z Coca-Colą H B C osiem do jednego. Naprawdę wynik robi, robi wrażenie. Zobaczmy na, na statystyki z tego spotkania. Max Bodniuk, dwie bramki, asysta. Artur Stefankowski, trzy gole. Jeszcze Kamil Wróblewski dołożył dwie, a Max Bodniuk, pierwszy z tej trójki, którą wymieniłem, to jest najlepszy strzelec tego zespołu w tym sezonie. Nie wiem, panowie, czy odnosicie to samo wrażenie co ja, ale też kojarzy mi się Adrock Team na początku jako taki krzykliwy zespół w pierwszych spotkaniach, ale z tygodnia na tydzień to jest, no to jest potężna różnica.
Zdecydowanie tak.
To jest skupienie, skupienie na grze.
To są dwie zupełnie inne drużyny teraz.
Zdecydowanie tak. Prosiłem o to chłopaków. Pamiętam jak dziś, jak, jak, jaką miałem rozmowę z Jurim. Juri, taki solidny obrońca, który no tam sympatycznie się przedstawił.
Nie przebierając w słowach.
Już myślałem, miałem nadstawiać w jednej stronie, z drugiej strony policzek. Myślałem, że tam wyrzuci coś z siebie tutaj, ale, ale absolutnie. Masz rację, Piotrze. Ja tylko dodam, że Adrock Team w pierwszej kolejce wygrał osiem do jednego z kim? Z Coca-Colą, która zajmuje, zobaczcie, piąte miejsce i ma tylko trzy punkty mniej, czyli to jest bardzo dobry zespół, a Adrock po prostu na boisku środkowym przejechali się po dystrybutorach napojów.
Tak, po prostu no, coraz bardziej, znaczy od początku grali w piłkę, ale teraz bardziej jeszcze się na tym skupiają, aniżeli na, na dyskusjach z arbitrem, czy, czy też czasami pewnie między sobą z, z powodu nerwowych sytuacji, także tutaj plusem na pewno jest właśnie Adrock Team.
Jeżeli już tutaj mówiliście o Coli, no to ja tutaj powiedzmy, że zauważę ich jakiś plus w tym sezonie. Przede wszystkim nie, nie, nie zrobiliśmy tego na samym początku, ale również w przypadku Elit szóstej Ligi warto zauważyć, że po pięciu kolejkach tabela jest dość wypłaszczona i no, różnica pomiędzy szóstą pozycją a pierwszą to tylko cztery punkty, więc tu jeszcze wiele się może wydarzyć, ciężko tutaj prognozować. Jeżeli chodzi o Coca-Colę wspomnianą, bardzo fajny mecz zagrali ostatnio z Matchtrade'em. Matchtrade postawił ciężkie warunki, ale Coca-Cola jak zwykle mistrzowie drugich połów lubią sobie dać, nawrzucać najpierw w pierwszych dwudziestu minutach, a potem na podmęczonego rywala dojeżdżają, dojeżdżają sukcesywnie wąskim, y, okrojonym bardzo składem, ale w tym meczu właśnie popisał się Maciek Domagalski. Y, Maciek, który raczej nie kojarzy się z y, jakąś y, ciężką nogą do strzelania, no ale w tym meczu trzy bramki, jedna asysta. Rafał Matyjaszczyk, mógłbym to jako negatyw zaliczyć, ale Rafał y, przepadł y, już w, chyba w połowie poprzedniego sezonu. Tak jak wcześniej pamiętaliśmy go jako jednego z lepiej strzelających zawodników, tak teraz Rafał jakby się trochę wyłączył z, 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 takiej, z takiej aktywnej gry, ale mimo wszystko Coca-Cola w drugiej kolejce, tam a propos tego też nawiązując do tego, co mówił Jakub o White Star Real Estate, tam z kolei Kola wygrała to spotkanie, które było remisowe do połowy. Kola wygrała to spotkanie trzymając nerwy na wodzy, chociaż doszło tam do małej przepychanki, jakiejś krótkiej wymiany zdań. Ostatecznie Kola ustrzeliła dość takie niefortunne bramki, ale udało się wygrać. No i było to jedno ze spotkań, które, w których padło <laughs> jedna z większych liczb e, żółtych kartek, e, nawet jedna czerwona wpadła, więc e, no tutaj jeżeli chodzi o ten spokój, o którym mówił Kuba, po tym spotkaniu właśnie, to po tym spotkaniu Granatowi już trochę się uspokoili, zauważyli, że te nerwy do niczego nie prowadzą. No i cóż, jeśli chodzi o Kolę, to szkoda, że jest taka droga.
Do plusów elit szóstej ligi zaliczyłbym także ekipę Match Trade, która po pięciu spotkaniach ma, ma dziewięć punktów i zobaczmy, najwięcej strzelonych goli I jeśli chodzi o bramki stracone, to druga najlepsza pozycja. Także no, te mecze granatowych, e, powiedzieć, że są wyraziste, to, to, to mało powiedzieć, bo tutaj mamy takie wyniki jak czternaście jeden, czy mamy osiem do jednego, e, sześć dwa to już troszeczkę niżej, ale także e, z Coca-Colą H B C ostatnio zacięte spotkanie, porażka jednak e, pięć do sześciu. No granatowi przedzierają się przez kolejne szczeble w Elit Lidze. Było, było mistrzostwo na jednym z poziomów rozgrywkowym, rozgrywkowych i widać, że no nie pękają, nie pękają na robocie w wyższej lidze. dziewięć punktów na piętnaście możliwych to jest naprawdę dobry, dobry dorobek i, i kibicujemy granatowym także w drugiej części sezonu. Zobaczmy bilans bramek plus dwadzieścia jeden, najlepszy bilans całej ligi.
No to chyba jest najlepszy bilans w ogóle, może być jeden z najlepszych w, w ogóle we wszystkich dziewięciu poziomach do tej pory. Także Mateusz, trzymaj drużynę za, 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 za nogę, <laughs> tak to ujmijmy, bo, bo widać, że widać, że dobrze się dzieje, także no panowie, jeszcze przed wami kupa, kupa dobrej gry, więc yy, no wszystko w waszych nogach.
Znów będę łącznikiem pozytywów i negatywów w tej sekcji minusów. Powiem o kolejnej granatowej ekipie, Grupa M. To jest dla mnie zaskoczenie, bo drużyna ta ma szeroki skład, ma potencjał, ma kilku naprawdę świetnie grających zawodników i ósma pozycja to jest naprawdę no poniżej, poniżej możliwości mediowców. Tutaj pamiętam takie spotkanie, zaraz spojrzę, która to była kolejka, dokładnie trzecia, mecz z Kompensą. Słychać było w rozmowach przed meczem, że kto wie, to może będzie mecz o podium, mecz o mistrza. Tymczasem Kompensa no nadspodziewanie łatwo wygrała osiem do trzech. Grupem, no tak zastanawiam się, czego, czego brakuje granatowym. Może, może zgrania lepszego, może jakiejś większej pewności siebie, skuteczności, bo na ten moment, tak jak już powiedziałem, sześć punktów to, to troszkę mało, natomiast Bartek, Krzysztof, Antek i cała reszta wiemy, że stać was na więcej oczek.
To tylko jeszcze nadmienię, że w ostatnim spotkaniu z Krasmajlem wrócił dawno niewidziany były już lider Sebastian Konieczny, lider zespołu, chyba już po, po już nie wiem, której kontuzji z kolei, no i strzelił dwie bramki, także chyba to może być jakiś taki mały, mały, mały pozytywny zapalnik do dalszej, lepszej gry, bo z kolei Bartek Harton przestał strzelać, no więc tutaj bym też upatrywał tej słabszej pozycji drużyny.
Jeśli chodzi o moje, o moje rudego minusy, to z pewnością jest drużyna Philip Morris. Rozmawiałem przed sezonem z Karolem, kapitanem drużyny Nikotynek, że panowie, z taką grą to wy tutaj musicie trzecia, czwarta liga. Natomiast fakty są takie, że
No dobrze się zapowiedzieli w turnieju Elite Summer Cup.
przegrywając w półfinałach, natomiast Widać, że formy nie dowieźli. I, i, i chłopcy grający na czerwono no pokazują, że jednak nie trzymają tego ciśnienia. Ym, oczywiście grają dobrze, poprawnie, rozgrywają dobre, ciekawe mecze.
Czy Jakub, pierwsze dwa spotkania, wysoka wygrana z Mantyksem, ale wysoka później wygrana z Grupem, który też był silnym składem wtedy.
Natomiast tak, wtedy, czyli przed sezonem, czyli w czerwcu.
Bo
Natomiast teraz grup.
nie mówię o jesieni teraz. Pamiętam, że rozmawialiśmy o tym, że baliśmy się, że są rozstawieni trochę za nisko, prawda?
Tak, tego się obawialiśmy.
No ale no, panowie sami nas zweryfikowali.
Natomiast zgadza się. No i tu właśnie chciałem powiedzieć, że, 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 że gra tego zespołu Łukasza Szczęsnego i kolegów jest poniżej oczekiwań. Amadeusz Lech niezmiennie jest szybki, dynamiczny, no ale gdzieś zatracił tą skuteczność. Widać, że tam coś trzeba poukładać. Także Karol i spółka do roboty, bierzcie się, bo jeszcze przed nami sześć spotkań, sześć razy trzy, jak dobrze liczę, osiemnaście. Ym, także trzeba mieć dwadzieścia dwa, trzy, cztery punkty, żeby wejść na podium. Śmiało możecie poprawić swój, swój dorobek. Ym, kolejnym minusem jest w ostatnim meczu, może inaczej, to będzie plus o minus. Chciałem powiedzieć w ogóle o Wybrzeżu Klatki Schodowej, że jest to absolutnie duży plus, bo gra czarno-czerwono-pomarańczowych, szczególnie po dołączeniu do zespołu Pawła, Pawła Głuszka, naprawdę wygląda znakomicie. Gra wygląda bardzo efektownie, ciekawie, na dwa, trzy kontakty, panowie są mobilni, dynamiczni. Natomiast ostatni mecz no, zupełnie zaskoczył wszystkich. Menard, który gra w kratkę, wydaje mi się, że z łatwością pokonał sześć do dwóch wyżej notowanych rywali, prowadząc do przerwy pięć do jednego. Także tam widać, że, że, że o ile Menard grał swoją solidną piłkę, to Wybrzeże zupełnie nie dojechało na ten mecz. Zupełnie chyba zlekceważyło przeciwnika. No i tutaj chciałem właśnie powiedzieć, że poprzednie cztery, cztery kolejki, czyli w czterech meczach dziesięć punktów, super forma, no ale ta porażka z niżej notowanym, wyraźnie niżej notowanym rywalem chluby tutaj nie przynosi. Także panowie, głowa do góry, a ja jeszcze napomknę o drużynie Mantyx. Mantyx to jest po raz pierwszy w historii, odkąd pamiętam, drużyna oddaje dwa walkowery. No to, to coś jest nie tak. Także panowie, Max i cała plejada gwiazd, skupcie się proszę i z, no nie może być tak, że zespół nie przyjeżdża na mecze. Dwa walkowery to jest, to jest naprawdę cios poniżej pasa, nie tylko dla mnie, tylko, nie tylko dla nas, tylko dla, dla, dla przeciwników. Także motywujemy was, kibicujemy, wiemy, że w piłkę grać potraficie, więc, więc do, do przodu Bordowi.
Ja już kończąc tutaj te negatywne jakieś nasze uniesienia, wskazałbym jeszcze Carsmile, Zespół, który wygrał Elit ósmą Ligę w poprzednim sezonie, awans o dwie, dwie, dwa poziomy wyżej, razem z White Star Real Estate. No i tutaj Granatowi odnaleźli się lepiej w tej grupie, zupełnie, zupełnie po drugiej stronie tabeli. Carsmile, nie, nie, nie wiem co tam, co tam zaszło, ale no panowie tak jakby no, pokazali nam swoją drugą twarz. Również podobnie do Mantyksu oddali jeden walkover. X T B tutaj zyskało na nich trzy punkty. Mecz z Coca-Colą H B C nie należał do najlepszych w ich wykonaniu. Przegrali dziewięć bramek, stracili, trzy jedynie strzelili. No i z Matchtrade'em, z Matchtrade'em, z którym kiedyś rywalizowali jak równy z równym na niższych poziomach. Teraz również dali sobie zaaplikować osiem bramek. No nie wygląda to dobrze. Początek był, początek zapowiadał się w miarę, w miarę przyzwoicie z Wybrzeżem w pierwszej kolejce dwa do dwóch, ale potem zaczęło się sypać. Ostatni mecz z grupem, no tym osłabionym grupem, o którym już wcześniej wspominaliśmy, no bardzo bliski, przegrany tylko jedną bramką, ale wciąż przegrany. Panowie, Krzysztof, nie wiem, być może trzeba trochę uruchomić jakieś yy, skryte zasoby, no i trzeba trochę wyprostować sytuację, tak? Jeszcze macie szansę na wejście przynajmniej na ósmą, siódmą pozycję.
Przechodzimy teraz do naszego kolejnego segmentu, czyli, czyli typowanie podium na koniec sezonu. Moim zdaniem Compensa jeszcze się potknie w tym cyklu, Adrock Team to wykorzysta, Czerwoni odbiorą złote medale, Compensa będzie druga, a na trzeciej pozycji sezon zakończy Coca-Cola H B C.
Okej, bardzo śmiałe, ciekawe tezy. Zgodzę się z tobą, że Adrock Team jest w wybornej formie i to oni sięgną po mistrzostwo. Tak mi się wydaje, naprawdę solidna, dynamiczna ofensywa. Natomiast miejsce drugie zajmie Compensa. Tutaj z kolei bardzo solidne podstawy obronne. Także myślę, że, że, że taka będzie kolejność. No i miejsce trzecie, tu pościg będzie pasjonujący. Cztery drużyny zgłaszają Access, White Star, Wybrzeże, Coca-Cola i Match Trade. Chciałbym powiedzieć, że Match Trade zwycięży, ale mam wrażenie, że to są jednak zbyt niedoświadczeni gracze, jeszcze tacy bez takiego faktora X, jak ja to nazywam. Na pewno White Star Real Estate stanie przed szansą, historyczną szansą wskoczenia na podium, więc uważam, że będzie Adrock na miejscu pierwszym, Compensa na miejscu drugim i White Star Real Estate na miejscu trzecim.
Jeżeli chodzi o moje pierwsze trzy miejsca, podium będę typował następująco. Pierwsze miejsce Adrock Team, drugie miejsce Compensa i przewrotnie na trzecim Coca-Cola H B C.
Czyli tu, Patryk, się zgadzamy. Zobaczymy, co nam pokaże sześć następnych spotkań, bo tak jak Kuba powiedziałeś, tutaj już była pauza, także jeszcze większość sezonu przed nami. Klasyfikacje indywidualne. Kuba, O kim, o kim byś powiedział?
Ja myślę, że w klasyfikacjach indywidualnych Tomasz Sadlak, jeśli tylko zdrowie dopisze.
A nawet Tomasz.
Tak, Tomasz, Tomek, Tomo. Jeśli Tomek będzie sprawny, albowiem wiemy, że chłopak ten gra bezpardonowo, jest szybki, dynamiczny, silny, on nogi nie odstawia, obrońcy też nie odstawiają, więc Tomek gra zero-jedynkowo, więc jeśli tylko zdrowie dopisze, zwycięży w klasyfikacji strzelców. Na tą chwilę ma dziewiętnaście goli, czyli o pięć więcej niż jego oponent Dawid Lipski. To jest ciekawa postać pochodzący z Gdańska, z Trójmiasta. Naprawdę zdolny chłopak, czternaście trafień. No i Kacper Bagiński. Kacper Bagiński, dziewięć goli. To jest gracz Philip Morris. No i wspomniany przez was Max Bodniuk, dziewięć trafień. Ja z kolei powiedziałem o Pawle Głuszku, autorze siedmiu goli, także, także głowa do góry, panowie. Za nami dopiero pięć kolejek, więc tu nie za bardzo można mówić. Tym bardziej dziewiętnaście trafień w pięciu meczach budzi, budzi grozę. Prawie cztery gole na mecz. Jeśli chodzi o asystentów, Adrian Nadrotowski to bez wątpienia i jego kompan z drużyny Mateusz Żelek to bez wątpienia świetni asystenci, także kibicujemy niezmiennie. Damian Mogielnicki, blond włosy chłopak za rok, ma pięć końcowych podań. Daniel Pyza, Tomasz Sadlak i cała banda świetnych piłkarzy ma asyst pięć i cztery. Wśród bramkarzy na pewno Mateusz Niemiec świetnie broni w, w match trade. Jarek Dusiński to niezmiennie czołowa postać Kompensy. Jan Gaczkowski, oczywiście, oczywiście gracz obdarzony dużym refleksem, osiemdziesiąt sześć procent. No i zobaczymy jeszcze, czy Artur Grzesiak będą mieć taką jakby wysoką appearance. Przypomnę, osiem meczów trzeba rozegrać, aby być klasyfikowanym. To chyba tyle. Za nami bardzo ciekawa część sezonu, ale tylko będzie ciekawiej, bowiem czeka nas jeszcze sześć torków w Elit szóstej lidze. Żegnamy Was, życzymy Wam spokojnych, spokojnego biesiadowania z rodziną, wspominania. Widzimy się już za dwa tygodnie pod balonem na Międzyparkowej cztery. Zima dwa tysiące dwudziesta trzecia przed nami, a także cały rok. Zima, wiosna, lato, jesień. Szanowni Państwo, pamiętajcie, że gra w Elit Lidze to, mamy nadzieję, wielka przyjemność, ale także pewnego rodzaju zobowiązanie. Chodzi oczywiście o to, aby potwierdzać swoją przynależność i chęć gry, dalszej gry. Do dziesiątego listopada mamy wewnętrzną rekrutację, czyli mam prośbę, abyście w ciągu dwóch tygodni wewnętrznie zorganizowali formalności, żebyście potwierdzili, czy macie zielone światło, aby grać z nami dalej. Jeśli niestety nie będziecie mogli z nami uczestniczyć, zwolnicie w ten sposób miejsce, które ogłosimy światu, ogłosimy warszawiakom, tak aby wasze miejsce zajęły nowe drużyny, które tak naprawdę muszą czekać na zwolnienie tego miejsca. Bardzo serdecznie Was zachęcamy i niezmiennie Wam kibicujemy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, do usłyszenia.
Do zobaczenia.